Część chowanego. Ja liczę. 20, 21, 27, 28, 29, 30 szukam. Dobra, już się schowali. Ich nigdzie nie widać. Mam 5 minut i 6 sekund nagrywarki, bo usunąłem sobie ten transfer, więc będzie super. Dłuższa będzie troszeczkę druga część. Ale chowany na maksa. Jak znajdę, to będzie super. Tylko nie wiem, czy znajdę. Ich nie ma. Nie wiem gdzie. Tomek, mam cię! Znalazłem! Znalazłem! Pewnie kamera już ich uchwyciła. Ja ich nadal nie widzę. Pójdźmy se tu. Tu coś. O, bo tata nie mógł się. Mam was! Znalazłem! Bardzo szybka ta runda. Za bardzo. Minut. Ja! Czemu wy się wszyscy schowaliście tak blisko? Filmik trwa prawie 2 minuty. Specjalnie usunąłem zdjęcia i te inne.
Masz specjalnie filmik taki po prostu krótki.
Ja nie chcę taki krótki. No ale... Dobra. Czekaj. To był taki koniec. Dosyć krótka ta druga część. Druga część. Myślałam, że będzie dłuższa. Ale cóż. Jednak nie będzie taka długa jak tamta. Też może. Może. Widzimy się w kolejnym odcinku schowanego albo z czegoś. Nara ludziska. Subskrybujcie, lajkujcie, inne dziwactwa róbcie. Pa. Kurde, zasłania mi to. A!